tvPolska.pl. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Na bezprawnym niedopuszczeniu do prac nad tą ustawą dwóch posłów, którym bezprawnie uniemożliwiono wzięcie udziału. Będzie zbadana przez Trybunał Konstytucyjny. Klub Senacki Prawa i Sprawiedliwości zamierza złożyć stosowny wniosek do Trybunału Konstytucyjnego w tej sprawie. Druga kwestia, którą musimy zauważyć, to nadmierne przeszacowanie dochodów budżetowych, które wątpliwość, których możliwość skutecznego pozyskania w wielu ekspertyzach przedstawionych Senatowi eksperci podważają. Ponad 100 miliardów złotych więcej w budżecie to kwota, która uważamy nie jest możliwa do pozyskania, chyba że przy pełnej rezygnacji z tarcz, którymi objęci są w tej chwili obywatele Rzeczypospolitej, a więc tarczy żywnościowej, tarczy solidarnościowej, czyli tej, która chroni przed wzrostami energii. Wyłącznie wielkie wzrosty cen energii, z których rząd może uzyskać przychody VAT-u, mogą zbliżyć przychody budżetowe do tej kwoty, ale na to się nie zgadzamy.
O jednej rzeczy chcielibyśmy typowo finansowej jeszcze powiedzieć. 4 miesiące temu, gdy budżet był składany, słyszeliśmy wiele zarzutów, że takiego zadłużania naszego kraju do tej pory nie było. Cóż stało się przez te 4 miesiące? Zostały wprowadzone pewne korekty do budżetu, niezbyt duże, natomiast skutkowały one kolejnymi 20 miliardami. Takiego deficytu polski budżet nie widział i jeżeli my, przekazując budżet, uważaliśmy, że jest w całkiem dobrym stanie, to trudno nam się zgodzić z tym, by kolejne dokładanie kolejnych miliardów do deficytu, który już tak wcześniej był krytykowany, nie będzie skutkował negatywnymi skutkami.
Spodziewamy się, że w związku z tak znaczącym wzrostem deficytu i przeszacowaniem przychodów, zgodnie z opiniami, które wygłaszają już eksperci z wszystkich stron sceny politycznej, Polska trafi w maju, czerwcu w procedurę nadmiernego deficytu, co dodatkowo skomplikuje realizację tego budżetu. Więc pytaliśmy na posiedzeniu komisji, czy rząd przewiduje nowelizację tego budżetu w drugiej połowie roku. Takie głosy ze strony parlamentarzystów koalicji rządzącej padały. Tak więc mamy do czynienia z Morawieckiego.
Można takiego wniosku złożyć zgodnie z
tvPolska.pl. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.